Jezus zaginął. I to nie w supermarkecie czy w parku, ale w Jerozolimie. A jego rodzice zauważyli jego zniknięcie nie po pięciu czy dziesięciu minutach, ale po całych trzech dniach. Jaki ból musiała odczuwać Maryja, kiedy zauważyła, że jej ukochanego syna nie ma ani z Józefem, ani z resztą dzieci. A najpewniej został w Jeruzalem, wielkim, niebezpiecznym mieście. My także się gubimy. Zbaczamy z właściwej ścieżki, by podążyć za naszymi zachciankami, pragnieniami. Niektórzy bardziej, niektórzy mniej, ale nas wszystkich Pan Bóg szuka z taką samą troską. Maryja z Józefem znaleźli Jezusa, a On podążył z nimi do domu i był im poddany. Dajmy Panu Bogu się odnaleźć i bądźmy posłuszni Jego słowu.